A no, tu R P, dalej walczymy. Przeciwnik dość mocno mnie tutaj atakuje. Widzimy skrzydło bombowców taktycznych prosto w mój czołg. Mój czołg próbował tutaj przepłynąć przez ten kanał. Niestety nie udało mu się. Prawdopodobnie zostanie zniszczony, ewentualnie bardzo mocno tutaj osłabiony. Przeciwnik ma poziom bazy lotniczej na drugim poziomie, no więc to naprawdę się szybko tutaj tankuje i te bombardowanie będzie następować dość szybko. Tutaj też dwa czołgi były, przesuwają się dalej. Przeciwnik próbuje mnie tutaj zaatakować, za tym jedzie artyleria. Pokażę wam fajny tutaj triczek. Ona dojedzie do tego punktu za czterdzieści jeden minut, moja za szesnaście minut. I o co chodzi? Chcę uderzyć pierw tutaj te jednostki, które są w tym rejonie, później się wycofam troszkę do tyłu i tak go troszkę ostrzelamy. Ewentualnie możemy jeszcze cały czas tym czołgiem próbować tutaj wjechać od tyłu w tej, w tej, tej działka. No i mamy taką małą potyczkę. Oprócz tego działo się jeszcze, bo tu mamy sporo czasu, więc możemy o czymś innym pomówić. Działo się sporo w tym rejonie. Na Dubrownik wylądował tutaj desant, Grecja, ponad dwadzieścia jednostek. No i co się działo? Ja miałem tutaj artylerię, która prowadziła ostrzał. Straciłem też bombowce taktyczne, które też również tutaj atakowały. Kolejne siły to Igasa, które wspomogły. Wołga przysłała samoloty, też atakowała. Tutaj było siedem bombowców taktycznych i oprócz tego jeszcze Syria, która odbiła już podbitą prowincję. I tak rozwaliliśmy wszystko. Oprócz tego jeszcze przyblokowaliśmy okrętami podwodnymi. Ja straciłem okręty podwodne, Igas też część stracił, ale udało się wybronić. To wszystko się działo późnym wieczorem, ja tego już nie nagrywałem, ale mniej więcej wam mogę opisać, jak to, jak ta sprawa wyglądała. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że coś tutaj płynie, no i tam było dwadzieścia jednostek. I to się tutaj próbowało wypakować, udało się to rozładować przeciwnikowi, no ale później wszyscy tutaj wspomogli, szybka akcja, akcja i reakcja i udało się to ładnie wybronić. Możemy wam pokazać w sumie jeszcze gazetę, jak to wyglądało. Moje straty, no to raz, dwa, trzy, no teraz przed chwilą straciłem cztery bombowce taktyczne. No to akurat są wyniki z Jugosławii, tutaj z Wielką Brytanią, którą trwa Grecja. piętnaście tysięcy ubiłem, ponieważ w mieście jeszcze stałem jednostki, które broniły. I ten, i zostaje zniszczone, tam chyba ze trzy jednostki miałem.
Dwie milicje i... nie, cztery jednostki. Dwie milicje i dwie jednostki przeciwpancerne, żeby tutaj ten Dubrownik wybronić. To jeszcze z Niemcami, ale możemy najlepiej. Też jest dość dużo tych wiadomości, więc, więc mi jest ciężko. Skoczyłem na pierwsze miejsce, ale sądzę, że tymczasowo, ponieważ tutaj już później jestem przyblokowany. Musiałbym iść na Afrykę, no bo nie będziemy się pchać teraz na Amerykę Północną, a tu jest cały ten klan, więc to będzie troszkę ciężejsze te, te walki będą. I tu mamy tą gazetę, może mi się uda gdzieś trafić. To są moje straty akurat, ale trafić mi się może uda Greka, ile tego potracił. No bo mamy troszkę czasu, więc możemy sobie przejechać niżej. Później wam pokażę jeszcze inne rzeczy. Go jest naprawdę dużo, a to się działo dość późno. Też możemy to w każdej chwili wziąć i, i, i ominąć. Więc nie wiadomo, czy się, czy się to uda. Ale tak jak mówiłem, tam dużo tych jednostek było rozwalonych. To mamy akurat Argentynę Północną. Zobaczcie, ile tego wszystkiego. Jak ktoś zauważył, no to sobie zatrzymie filmik i, i, i przeczyta, ile tam tego było. Ja tutaj może mogę jeszcze zjechać troszkę, ale później już, już nie. Ja się cały czas sobie doczytuję, no przecież nie będziemy gazety oglądać. Ale jak już tyle zjechałem. U mnie nie było tych wyników, tych strat y, greckich. Jest, udało się. Zobaczcie, jak nisko. I tutaj już jest, w sumie tego jest więcej, to jest od szóstej zero pięć czy osiemnasta zero pięć. I te jednostki cały czas były rozwalane. Tylko że tego jest znacznie więcej, bo to było, prędzej się to rozpoczęło. Więc sądzę, że będzie tutaj druga część grec, grecka. Ale to, to nie, nie widzimy tylko z, z Wołgą potyczkę. No dobra, wystarczy. Tutaj ta jedna informacja potęgi ekonomicznej. My jesteśmy dalej na dziewiątym miejscu, ponieważ straciłem Zagrzeb oraz straciłem Dubrownik, który też to jest podbity. No i jestem osłabiony, bo to wszystko prowincje z towarami, brak tutaj lotniska na drugim poziomie, które miałem, za infrastruktura, czyli tak jakby połowa mojej tych najważniejszych prowincji, połowa mojej gospodarki siadła. Więc jestem dość mocno tutaj spowolniony. Jeśli chodzi o Igasa, no Igas tutaj ładnie zgromadził większą paczkę, ma jeszcze trzy bombowce, tu przeciwnik posiada trzydzieści jeden jednostek, cztery samoloty i to wszystko jest w bunkrze. To odkryje, to odkryło po prostu szpiegowanie, że mniej więcej widzimy, a też Igas też sprawdza co jakiś czas z samolotami, czy czegoś tutaj nie ma. Podbijane są pozostałe prowincje, Hamburg zdobyty, Kolonia zdobyta, no wszystko ładnie z fabryczkami, chłopaki mają szczęście, u mnie żadnych fabryk, puste Włochy, pusta Francja, nie mamy niczego, naprawdę cały czas pod górkę. To samo było z Grecją, jedynie w Atenach fabrykę udało nam się odbudować, była na drugim poziomie zniszczona.
I na tym koniec, po prostu słabo tutaj, jeśli chodzi o szczęście. Przeciwnik zamiast budować fabryki, to budował koszary wszędzie. I to, ta sama metoda były i Włochy, i tutaj Francja, czyli ta Wielka Brytania, ponieważ Wielka Brytania podbiła tą Francję. Na takiej zasadzie to, to było. No tutaj ten samolot uderzy za dwie minutki. Na dole mamy mocny klan, klan Grom, który gra w tej Afryce. Chłopaki są dość mocno rozwinięci. Będzie ta potyczka zaraz na dzień dobry dość mocna, chociaż ja tutaj nie mam czym walczyć. Nie mam za dużo tych sił, więc tutaj w tej grze za dużo nie pokażę. Ale nieważne, ważne, że moi chłopacy tutaj, którzy ze mną grają, ładnie, ładnie tutaj działają. Trzy czołgi, tutaj Etiopia, jeden czołg, dwie piechoty, więcej troszkę armii Arabii Saudyjskiej. Tutaj próbuje się w głąb tej Etiopii wbić nasz sojusznik. Walki trwają, takie potyczki w sumie. Najważniejsze jest lotnictwo. Może tutaj jakieś działa. No i takie potyczki. Kolejna, kolejny desant udany Arabii z tej strony. Jeden tutaj był, drugi od dołu na tą Etiopię. I tak z dwóch stron jest atakowany. Chcę tutaj poprzejmować, zrobić przyczółek jakieś siły, ponieważ wie, że, że w tej Afryce naprawdę klan jest mocny i tutaj będzie potężna potyczka. Persja nieaktywna, jest po prostu powoli niszczona. No i Wiksa również atakuje kolejnego nieaktywnego Ural Północny. Też się przydają tutaj prowincje, fabryki, surowce. Ładnie do przodu. Co się dzieje? Musimy szybko wrócić. Zostawimy już teraz na tym bombowcu. Ile mi uszkodzi? No, czołg, który teraz już się chyba spakował na ten. Nie, nadal się pakuje. No, on ciężko będzie mieć. Naprawdę będzie mieć ciężko, żeby coś działać w takim bombardowaniu. dwadzieścia dwie sekundy. Ale bitwa o Anglię to będzie w powietrzu. Tutaj naprawdę przeciwnik ma te lotniska i to będzie po prostu bitwa o Anglię. Bombardowanie za trzy sekundy. Ile zostanie tego czołga? Połowa. To czyli zanim to się spakuje. No niestety padnie nam ten czołg. Stracimy czołg. No tutaj mamy jeszcze osiem minut do uderzenia. A to idziemy z powrotem tam, gdzieśmy się zatrzymali u Wiksy. A Wiksa ma tutaj ładnie tych sił. Przeciwnik jest niszczony, ustawia przodem, to wchodzi, standardowo trwa ostrzał. No i tak czyści powoli tą prowincję. Tutaj ta sama taktyka, stoją jednostki, trwa ostrzał.
I też jest to niszczone. No i sądzę, że powoli coraz głębiej. Tutaj też Syberia, nikogo nie mamy. Pojawił się tutaj Rusek Górny. Zobaczymy, co, co zrobi. To wszystko jest odkryte. Chociaż mamy o cztery świeżutkie bombowce taktyczne. Po prostu cudownie. Jednak w tej Azji się, tutaj się udało chłopakom. Nie, nie, widzi, nie widzimy za bardzo wymagających przeciwników. Jedynie tutaj ta Afryka. A mocna będzie również Ameryka Południowa i Północna tutaj dość tak rozbudowana. No i ta Afryka na pierwszym miejscu to dla nas. Ale najpierw musimy wygrać w tej Europie. Przeciwnik ma tutaj jeszcze sporo sił. Aktywna jest ta Anglia. Musimy uciekać czołgami, ponieważ to może zostać zniszczone. Tutaj próbuję jakoś cwanie mu wjechać w tą fabryczkę, niech będzie tak. O, niech przodem idzie. Uderzymy i uciekniemy. Dlaczego taka taktyka? No to jest prosta sprawa tutaj. Myślę już, jaką drogę wybrać z nim. A, chyba pójdziemy w dół. On, on poruszając się po moim terytorium jest spowolniony. Tu możemy na mojej jednostce sprawdzić na przykład, że prędkość na, na wrogim terytorium to jest pięćdziesiąt procent. Więc to jest po prostu różnica dość spora, a my możemy ładować i bombardować, tym bardziej, że za tym jedzie dopiero te pięć działek. Połączymy jeszcze nasze siły tutaj, jak się uda, z pozostałymi jednostkami. Myślę, że wykurzymy jakoś, jakoś tą armię wroga. Do uderzenia zostało o sześć minut. Co tutaj wam jeszcze pokazać? Ja mam surowców nie jest za dużo, osłabiona jest ta moja cała gospodarka. Jest troszkę tych fabryk do budowy, nowe bombowce taktyczne się robią, ponieważ wszystko potraciłem. Kompletnie zniszczona gospodarka, czy kompletnie nie, w połowie zniszczona, trzeba się odbudować. Tutaj też wyspy przejmuję, nie ma tutaj problemów. Podbijemy Maltę, tam jest piechota jedna z tego co, co, co widziałem tutaj. Był wgląd przez okręt podwodny i Gasa, sprawdzić co tutaj jest przy okazji. No i możemy sobie ładnie wejść tutaj tymi jednostkami, podbić ostatnią, ostatnie tej wyspy. To też zostanie podbite i będzie po Włochu i, i jedna wojenka nam po prostu zejdzie. Teraz wam pokażę, jak to, jak to zrobię, chociaż nie wiem czy o, te jednostki czterdzieści dwie minuty. Może się uda, powinno się udać tutaj wycofać ty, tą piechotą.
Głębiej. Tu nie będzie czasu po prostu na, na zabawę. Trzeba się wycofać, o, w taki sposób. Więc wam pokażę, jak to zagram. Uderzę i ucieknę po prostu. Ten. Te jednostki wejdą za dwadzieścia minut. Aha, dwadzieścia minut. Hmm. To my możemy troszkę przesunąć jeszcze bliżej. dwanaście minut. No i no mi się to pojawi, uderzę, po prostu ucieknę. Ale to nie, nie powinno to zdążyć we mnie. W taki sposób, więc to potrwa jeszcze troszkę dłużej. Dobra, nie szkodzi, zobaczymy, co u Igasa. Iga złapał samolot tutaj, jeden pojazd opancerzony, walka, ale trwa, posiłki idą przodem. Tutaj też mamy większą paczuszkę od Igasa, dwadzieścia jeden tutaj jednostek, w jednej paczce trzy dodatkowe jadą, to jest jeden czołg i tutaj mamy jeszcze dwa czołgi, łącznie trzy czołgi. Dołączą do tego też taka lepsza paczka, osłona myśliwców przed tym czołgiem, podbijane prowincje. No i przeciwnik, tak mówiłem, zrobił bunkier w Berlinie, no i ten Berlin tutaj musi poczekać. Tak samo tu widzimy, robi się kolejny bunkier. Szwecja będzie chciała się zabezpieczyć. Nie wiadomo, co dalej zrobić, czy rozpocznie się jakaś wojna z Finlandią na przykład. Finlandia nie prowadzi wojny, bo podbił tutaj Duńczyków. Myśleliśmy cały czas, że przyjdzie na pomoc Niemcowi, ponieważ oni razem grają w tej koalicji, ale nic z tego nie ma. Tutaj jest troszkę tego czasu, dziesięć minut. Ta jednostka też musi się gdzieś tak do połowy spotkać. Tu by była ta kropka. No tak w sumie dziesięć minut wydaje mi się, że będzie. No nie możemy tego przyspieszyć. Prędkość dwadzieścia, piechota dwadzieścia pięć, więc w teorii piechota by była tutaj szybciej. A później robimy śmiatakę, czyli co? <laughs> Uciekamy z powrotem i czekamy na naładowanie godzinne. Tych jednostek tam było troszkę więcej, już teraz nie pamiętam dokładnie ile, ale było troszkę tego. Możemy ten czołg, musimy uciekać, żeby zejść z tego zasięgu. Tu jest zasięg. Jeśli on przejmie, powiedzmy, Paryż, czy ewentualnie tutaj Lille, no to ta, ta baza lotnicza zostanie rozwalona, więc on nie, nie przeleci, ma po prostu taki zasięg i na tym koniec. Zrobi jeszcze ulepszenie, to troszkę mu się powiększy. No a my musimy poczekać. No, robimy, w sumie robimy tutaj bazę lotniczą. Chyba byśmy musieli to anulować, żeby odzyskać surowce. A dlaczego to, dlaczego to zrobiłem? No bo muszę się z nim troszkę pobawić tutaj, pogonić i tak dalej, więc to jest możliwe, że to stracę. A czym prędzej anuluję, tym więcej tych surowców odzyskam. A tu i tak nie mam teraz za bardzo.
za bardzo gdzie, czy polecieć, bo nie mam bombowców taktycznych. Chyba żeby mi Igas pomógł. Igas leci w ten rejon od tego lotniska. Więc będzie tutaj jazda. Możliwe, że, że uda mu się coś zbombardować. To od razu chłopak sam, zobaczcie. Od razu Igas wie, co, co robi. Nawet mu nie pisałem nic, a on od razu... No to są akurat myśliwce. A nie, to są moje myśliwce. <laughs> Nie, nie, nie. Myślałem, że to Igas leci, ale to, to są moje myśliwce. Ale mógłby tutaj w sumie podlecieć tutaj w ten rejon i zbombardować. Później mu napiszę, jak coś, żeby wspomógł. Jeśli się tutaj ta artyleria zatrzyma. Ona będzie cały czas coraz wolniej jechała, bo to jest dwadzieścia prędkości, więc sądzę, że te odległości jakoś powinny wyglądać. No i szybko tą prowincję przejmiemy. Zostało osiem minut. Tak wejdzie, tak, no tego się nie, nie za bardzo to przyspieszymy. Koalicje. Jak wygląda, wygląda sprawa z koalicjami? No to my tutaj już ładnie prowadzimy. Mamy sześćset siedemdziesiąt dziewięć punktów wspólnie. Później jest ten sojusz Ameryk i Grom. I później jeszcze jest Ameryka Południowa. Tam są cztery osoby. No i Daleki Wschód. Tego Dalekiego Wschodu już w sumie nie, nie liczę. Tam troszkę słabo chłopaki, coś tam nie, nie, nie do końca. No i ten blok europejski jest aktywny. Cały czas się bijemy z tym blokiem europejskim. Tu jest też paczuszka, zobaczcie, taki, taki spadochron, to jest, tutaj mam taką informację. Tak to zabierzemy, to możemy dostać albo plan, który jest wymagany do ostatnich poziomów, albo też dostaniemy e, surowce. Co by mi było lepsze? No plan, bo, bo tak to muszę to za złoto kupić, e, te plany, żeby to przyspieszyć, a na razie mi się tego nie chce robić. Nie produkujemy, znaczy nie, nie, nie robimy nowych na razie jednostek, brakuje nam standardowo, tak jak wszystkim, rzadkich materiałów. No ja mam, trochę mam tego, ale to zbieram na ważniejsze badania. Jakie ważniejsze badania? No standardowo bombowiec taktyczny i oczywiście artyleria na, na, na trzecim poziomie. To są te ważne badania. Trzeba zobaczyć jeszcze, że tu artyleria na poziomie trzecim ma zasięg ataku siedemdziesiąt, a na dwójce jest to sześćdziesiąt, więc w teorii jest to bardzo, bardzo, ale to bardzo ważne badanie. Później na następnym poziomie to też jest siedemdziesiąt. Dopiero chyba ten tutaj ostatni będzie osiemdziesiąt, tak. Jeśli chodzi o zasięg, no to trzeba mieć przynajmniej trzeci poziom, jeśli chodzi o artylerię. Czyli chcę po prostu artyleria, to kosztuje, tu jest dwieście, bombowce kolejne, to już mamy sześć dwieście i myśliwce kolejne trzysta. No to tego nie ma tu tyle, tu trzysta, tu to, a tu, tutaj nie mamy surowców wystarczająco na to. Więc trzeba z czegoś zrezygnować, albo to będzie artka, albo to ten, ale w teorii bym te myśliwce dał później, bo ten jeden poziom nam wystarczy, ten drugi. Na, na trójce też mamy większy momentalnie zasięg i wszystko się też zwiększa. Ale nie, nie, nie naraz. Zrobimy sobie artylerię.
taktycznego, jeśli chodzi o badania, bo to będzie stać nas ledwo, ledwo, ale wystarczy. No a myśliwiec sobie poczeka. Będzie w kolejny, będzie następny tutaj zrobiony. I co my tu mamy? Zobaczcie, mamy tutaj osiem jednostek, piechota, pięć czołgów. I w teorii te czołgi, no fajnie by było, gdyby na tym tutaj terytorium, a to też jest wzgórza. Okej, no bo o co chodziło? Jak to jest równinny teren, to mamy plus pięćdziesiąt do siły. Tutaj troszkę brakuje, no te pięć minut. To mi tutaj wjedzie w to. Może troszkę prędzej, zobaczmy. Tu piszę osiem minut przy ataku. Ale obstawiam, że on tutaj się przesunie i, i to będzie ten. A nie osiem, a pięć minut. I po tym ataku sprawdzimy, ile tutaj ubędzie. No jest tutaj trzynaście działek, więc naprawdę ładne romnięcie. A później musimy uciekać przed jego artką, bo to jest... Nas może tutaj klepnąć. Czołgiem przejmiemy. Brakuje nam jeszcze. Brakuje tej siły, no siły dopiero wracają. Kolejne moje jednostki przy tym osłabieniu, przy tych uderzeniach, które tutaj były na mnie. Przeciwnik naklepał tych jednostek, naprawdę. Artek wszystkiego. Nawet nie wiem z jakiej fabryki. To jest wszystko rozwalone. I jeszcze mam bombowce taktyczne. Więc troszkę tych sił jest. To gra. Nexo. trzydziesty piąty poziom. No tak średniawo najeża, że tak powiem. No ale jakoś, jakoś, jakoś gra, no jakoś walczy. Nie poddał się. No to już lepszy jest Niemiec, który ma czterdziesty pierwszy poziom, ale też bardzo ładne a tutaj wyniki. Mamy patrol. No i jak tutaj to, to, to starcie wygląda? No jeszcze troszkę. Wydaje mi się, że, że padnie coś tutaj, tylko nie wiem co. Te jednostki przesuwają się z prędkością tej jednostki przeciwpowietrznej, czyli w teorii to przeciwpowietrzna niech zostanie i niech zostanie pan przeciwpancerna, to by było najlepiej. Możemy rozwalić piechotę i, i najlepiej to te czołgi tutaj klepać, ile się da. Chyba że on to połączy, to on to też może połączyć. Nie jechać to dalej, tylko połączyć w tym miejscu. Wtedy ma to mocniejszą tą paczkę. No może tak zrobić, jak najbardziej. Może tylko raz uderzymy, a później to będzie stało, albo to będzie wspólnie jechało. No i to już będzie trudniejsze do, do rozwalania. Ale mamy pomysł na to. Mamy pomysł taki, chyba że to będzie stało. Trudno mi powiedzieć, co będzie, co będzie robił przeciwnik. Naprawdę. O nie, ta, nie to ikonka. Wtedy by miał tutaj tych jednostek trzynaście.
Jeszcze troszkę. trzy minuty lata, o, tutaj ten czas się będzie zmieniał, ponieważ w jednym kierunku moje jednostki idą, w jego idą w drugim kierunku. O, więc wydaje mi się, że tutaj to się zmieni. Brakuje mi bombowca taktycznego, chociaż tak troszkę bym to jakoś poskubał albo coś. Ale nie mam, no wszystko potraciłem przed tym Włochem, który mi wszedł po prostu w plecy. Co Włoch zrobił? Wykorzystał, wycofał jednostki, okrążył to, czekał, aż ja wejdę głębiej i wtedy mi wszedł w plecy. To zrobił Grek. I tutaj były te krwawe, krwawe walki. Gdyby nie sojusznicy, to bym stracił jedno, możliwe, że dwie. Znowu tutaj so, prowincje i znowu cała ta ekonomia moja siada. Naprawdę ciężko się gra w tej Europie, jeśli przeciwnik jest w miarę ogarnięty. Tak to przeważnie Europa, widziałem, że tam łatwo było. Jakoś tak ci gracze wybierają przeważnie Azję, Afrykę, ci lepsi. A tutaj się wpakowali do, do Europy. No i zaraz na dzień dobry trzy wojenki, cztery wojenki w sumie, bo to trzech, raz, dwóch, czterech graczy mnie zaatakowało. Zaraz na dzień dobry, no to to masakra po prostu. I co? No i zaraz będzie atak. Krótszy nawet, nie będzie tutaj dwie minuty, tylko to będzie mniejszy. Zobaczcie, czterdzieści pięć sekund, jak to szybko zmalało. No i po tym ataku już wyłączę nagrywanie. Sprawdzimy, czy coś ubiliśmy tej ósemce. trzydzieści sekund. Chociaż to będzie pewnie prędzej. czternaście sekund, trzynaście sekund. Ale co ty robisz mi to? Co mi to to robi? Czemu to się odwróciło? Co to ma być? Zatrzymamy. I klepniemy. I co? I nic. Co to ma być? Ale bez sens, naprawdę. No nic nie jest ubite. Co to się stało? No nie ma nic ubitego. Dziwne. No dobra, musimy uciekać. Za godzinę znowu uderzymy. Nie wiem, nie rozumiem tego naprawdę. No nic, skończymy ten odcinek. Powinno coś tutaj ubyć, jakieś, jakieś dziwne rzeczy się stały. A nie szkodzi, uderzymy następnym razem. No to jest trzynaście armat, no to, to powinno to oberwać, a nie, że tutaj nic nie ma. No i teraz ładowanie, więc to z tego nic nie, nie, nie przyjdzie. No nie no, wszystko jest dobrze. Widzimy całą tą jednostkę i, i nic. Dobra, to do następnego mojego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Cześć.